Siemanko moi drodzy, ja jestem DuWixMe, a w dzisiejszym filmie pokażę wam darmowy pojazd świąteczny w G T A śnieg, a dostaliśmy od Rockstara darmowy pojazd, więc zapraszam do oglądania, a bez przedłużania pokażę wam pojazd nowy, to jest briosso, to jest świąteczny pojazd, nie jest taki jest fajny, ale go wam pokażę, tuninguję i zobaczymy, czy warto go zakupić, więc zapraszam do zasubskrybowania kanału, łapeczki w górę, więc zapraszam do, z mieszkania albo z, z czegoś, z kogo, gdzie, gdzie się zrespiliście pierwszy raz, kiedy się logujecie, bo dopiero się zalogowałem do G T A. Dostałem darmowe przekąski, pancerze, fajerwerki, więc pokażę wam screena. A ja to do biura właśnie. Oczywiście zachęcam do wysłania donate'ów, macie w opisie linka, każdy donate będzie pozdrowiony na odcinku, więc myślę, że warto. Również zapraszam was do mojego Discorda, ekipę w G T A, też macie, macie wszystko w opisie. Discord jest na P S cztery, znaczy wszyscy są, wszystkie platformy P S cztery, P C, Xbox tak samo. Jeżeli chodzi o ekipę, to P S cztery, ale możecie wpadać do ekipy różne, na różne gry, możecie się umawiać, więc warto wbijać. A ja już lecę do biura, jestem już w garażu i sprawdzimy tylko Priosa darmowego. To jest właśnie nasz świąteczny prezent właśnie, co dostaliśmy. Mm. Tu jest ten Briosso, tak on wygląda, taki staromodny, <laughs> kurde. Takie, no bardzo taki fiacik malutki, widzę. Kółka ma takie, takie malutkie, znaczy nie takie malutkie, ale czteroosobowe, nie, dwuosobowe, bo to nie mieści krzesła, znaczy nie krzesła, fotele, tutaj w tym środku, a to jest dwuosobowe, więc takie trochę śmieszne. Ale dobra, sprawdzimy, pojeździmy nim. Tak, nie, nie do tego, do tego, wsiadaj. Nie, co zobaczyć jak, jak się nim jeździ, oczywiście trzeba go sprawdzić. Tylko oczywiście mamy utrudnione zadanie, bo jest śnieg teraz w G T A, więc jak widzicie, śnieg jest w G T A. Więc w końcu się doczekaliśmy tylko śniegu. Oczywiście zapraszam was na, na moje live'y. Też będą live'y z, ze świąt i tak dalej, bo lecimy po tysiąc subskrypcji i walczymy o to, więc jeżeli ty jeszcze mordo, mordeczko nie zostawiłeś, zostawiłeś subika, to, to zachęcam do zostawienia subika, bo jesteś gościem, który, który wbił mi tysiąc subskrypcji, więc każdego szanuję i witam też nowe osób na, na odcinku i na live też oczywiście. A co do, do pojazdu, no przez to, że jest śnieg, jest utrudnienie, ale tak mówiłem wcześniej, jak testowałem ten, co dostajesz za darmo za wyzwania yy, z napadów, to to, to samo jak taka pierdółeczka, nie? Tak jak tam nie? To, to, to pewnie to samo, tylko troszeczkę większy pojazd, nie? Ale, ale zobaczymy, jakie ma opcje tuningowe, czy ma dużo, czy mało, więc wszystko się przekonamy. Zwierzę to Customs i sprawdzamy.
Yy, napraw yy, pancerz, nadwozie, usuń. Fuck, wyciszę muzykę. Kurde, włączyła dziwne. Dobra. Yy, usuń wszystko. Yy, usuń obrazki, detal, detale. Usuń do obrazki. A co mamy do ten? A, to mamy. Nie no, fabryczne są fajne. Tutaj nie bym nic nie zmienił. Tak, no fabrycznie jest kozak. Mamy te też wszystkie te światełeczka takie fajne. Nie, zostawiamy. Hamulce rajdowe, zderzaki. Usuń zderzak to nie w ogóle taki go, gołocony. O, klasyczny jest ten taki, taki sobie. Retro nie. O Boże, nie. Nie, to nie pasuje. Raj paleta. Nie, to nie pasuje. To musi być klasyk. Więc klasyczny zderzak. Tylnie. Yy, zwykły zderzak, klasyczny. No to wiadomo sobie biorę klasyczny. Yy, silnik. Aha, takie coś. Ulepszenie swojego szóstego cylindrowego. Dobra, weźmy. Ulepszenie silnika na maksa. Wydech. Podwójny wydech chromowany. Podwójny chromowany wydech rajdowy. Wybuchowy rury. Serio, w takim pojeździe. Nie, to chromowany. Yy, nadkoła. Plastikowe nadkoła, karbonowe. To są fabryczne. No, no tutaj już mam leci dylemacik, szczerze. Ale wezmę pod koła te pod zderzak, taki, taki czarny pasek jest, więc wezmę te plastikowe. Maska. A, maska z tyłu jest, nie z przodu. A ta, bo tu jest silnik, no to wiadomo. Yy... Silnikowo, nie, co to za gó... Nie, no kurde. No też fabryczne, bo co to za, co to jest w ogóle? Albo w sumie nie, wezmę ten na masce, bo to pasuje do, do tych te chromowane te paski pasują, więc wezmę sobie. Światło to nie zmieniam, no ono też nie zmieniam, to będzie być klasycznie. Oznaczenie to później zobaczymy. Tablica no to czarne, lakierowanie później, dach. Otwarty dach. W sumie ma dużo opcji tuningowych, szczerze mówiąc, dach ma, zderzaki, maska nadkoła, no trochę ma opcji tuningowych ten pojazd. Tutaj Rockstar się bawił z tym. Jakie opcje. O Boże, otwarty dach, jak to wygląda w ogóle, widzicie to? Jak to wygląda w ogóle? Taki dach. Boże. Nie, to w ogóle nie pasuje. Kompletnie. Jakie jest fabryczne? A, to jest to.
Ja bym to wziął. Bagaż dachowy. No, dobra. Pasy przeciwsłoneczne. Damy kolor drugi. Zawieszenie na max. O, wyścigowe, dużo zawieszeń ma ten pojazd. A nie siada z gleby? Nie, nie będzie, nie będzie szurać, dobra. Skrzynia. Fuck. Bagażnik. Ja wziąłem karbonowe te. A nie, nie wziąłem karbonowe. No to ten drugi kolor. Turbo. Koła. Koła faktycznie, faktycznie są, mega mi się podobają, ale nie będę ich zmieniał. Tam jest kulpone opony, szyby. Tak leciutko przytymimy. No i dobra, oznaczenia, sprawdzamy oznaczenia. Czarne pasy, białe pasy, pasy grotti. Czyli to chyba, tak, tak, to. Arrow Cosaline. Ścigo grotti. Oponowy Fugaru. Pole Positan, Poseidonu. No to jest ciekawe. Ra Rangarum. Opon Atomic. I Total Motors. Nie, to to było fajne. Yy, gdzie to było? Pole Poseidonu. To jest bardzo fajne, mi się podoba. Tylko pewnie na kolor, kolor by się przydało zmienić. Metaliczny, co by tu pasowało? Hmm. W sumie połączę ten kolor. Hmm. Ja się zastanawiam, jaki kolor by tu pasował. Biały może. Czyli zobaczymy, dam biały, a dodatkowo dam czerwony. Takie <laughs> biało-polsko. Po, polska flaga. No, w sumie będzie pasować, bo pod, ten, pod tą figurkę Poseidonu bardzo pasuje, no. Ty, dobre, pasuje to. Turyńska czerwień. Pasuje, no. Bardzo fajnie. Dobra. On to nie daje. No i chyba wszystko. Dobra, wychodzimy. <laughs> Flaga. Tylko czerwony powinien być odwrotnie. Czerwony powinien być na, na dole. Żeby była polska flaga. No dobra. O Jezu, tylko ten śnieg utrudnia testowanie tego pojazdu, ale co zrobić? Ale dobra, powiem wam. Co za V Max, no nie jest jakiś demon prędkości, to jest kompakty, jak coś, tylko to jest kompakty. Drugi Perioso też jest i on jest najlepszym kompaktem. Więc też może być na topie ten kompakty, bo kom kompaktów w G T A jest, nie jest dużo kompaktów w G T A, już niewiele.
Mm. Taki, taki, taki samochodzik, takie wyścigi w sumie szczerze mówiąc jest spoko. Bo też muszę brać pod uwagę, że śnieg utrudnia jazdę. Też muszę brać to pod uwagę, więc na taki samochodzik jest zwrotny. Wiadomo, nie trzyma się tak, tak bardzo fajnej drogi, bo jest śnieg, ale nawet daje radę. Poza jeszcze skrętność. No całkiem nieźle, szczerze mówiąc, fajnie skręca. Tylko ten śnieg utrudnia, no ale co zrobić? Jeszcze pokażę wam pierwszej osoby. O, tak on wygląda. No stare modne liczniki, wszystko, praktycznie radia nie ma. Tylko to jest beka, że w ogóle rady mogę zmienić, nie? To jest w ogóle śmieszne. Bo to żadnego rada nie widzę. Nic tu nie ma. Jest kierownica i liczniki tylko. A maksymalnie licznik to ile to jest wyciąga? To no, tak naprawdę pewnie tego tyle nie wyciągnie, ale pokażę, że jest sto pięćdziesiąt, ale tyle nie, nie, nie wyciągnie, bo wiadomo, logika G T A. Właściwie fizyka G T A. Więc to tak nie jest, kurde. Nie wyciągnie aż tyle, ile jest na liczniku. I to jest właśnie głupie w tym G T A, niestety. Ale cóż, nie ma takiej fizyki i jedzie ile może. Zobaczymy, uciągniemy. Czekaj, jadę osiemdziesiąt. I chyba więcej już nie uciągnie. A nie, jeszcze jedzie. Tylko nie, żebym się nie rozbił. No, chyba więcej nie uciągnie chyba. Wiadomo, teraz z górki. Stuwa. I tyle już nie, nie da rady, więc tak dziewięćdziesiąt pięć kilometrów daje. No całkiem nieźle, całkiem nieźle. A jak wam się podoba, zostawcie komentarz koniecznie, subujcie kanał, łapeczkę w górę stawicie, lecimy potem do następnego filmu, cześć.